Gdzieś bardzo, bardzo daleko, wysoko nad chmurami, leciał sobie pewien list. Leciał i leciał w stronę niezwykłego domu, w którym czekał na niego ktoś naprawdę wyjątkowy. Kto to taki? Zaraz wam pokażę. O, trzeba troszkę tutaj a, oliwić. No, a, zastało się to wszystko, no. A, trzeba to będzie uruchomić. O, co? Co, co, kto to? A? O! <laughs> Ach, o, o, dziękuję. <laughs> A, w końcu przyszedł ten list. A, tak, no, zaraz go obejrzymy. Drodzy uczniowie, witam was w moim warsztacie. O, jesteście tam? Patrzcie uważnie, bo ja was bardzo dobrze widzę. O, spójrzcie tutaj, to są moje sanie, już są prawie gotowe do wylotu. A to mój latający zwiadowca, sowa Śnieżynka. Są tu i elfy, które pracują na magicznym drzewie. Spójrzcie, to list od moich elfów o was. Zobaczmy go. A tutaj wasze zdjęcie. Wspaniali z was uczniowie. Drodzy uczniowie, wiem, że dużo pomagacie innym. Przeczytajmy, co elfy napisały w liście. Jesteście cudowną i pełną radości grupą. Miło się na was patrzy, gdy jesteście razem. Mają też taką radę. Bądźcie dla siebie wsparciem. Dobrze, dobrze, już wystarczy. Zadzwońmy teraz do wieży lotów. Mhm. Halo? Halo, czy mój plan lotów jest już gotowy? Świetnie, wygląda super. Aha, rozumiem. Przełącz mnie, proszę. E, a jak z pogodą? Można startować? Nie można?
Hmm. Muszę chwilkę odczekać z wylotem przez tę burzę śnieżną. O, cześć, Eryku. Mówisz, że to pora na kakao? A, uwielbiam. O, pychotka. A co tam chcesz mi pokazać? Ach, no tak, zapomniałem o nich. Zaraz pokażę, kto bardzo was kocha. Kto jest na pierwszym zdjęciu? Szef! To jest dopiero szef wszystkich szefów. A kto jest na drugim zdjęciu? Inni pracownicy, ale fajna drużyna. Ach, jak oni bardzo was kochają. Aj, zazdroszczę, zazdroszczę. No, oczywiście pamiętajcie, żeby po filmie ich przytulić i powiedzieć, że też ich kochacie. <laughs> Dobrze, to teraz może ja pokażę wam moich małych ulubieńców. Dobrze, chodźmy, chodźmy. A, to są moje małe szczęścia. <laughs> Uwielbiam się z nimi bawić. O, a to jest Dyzio. <laughs> A, to Fryzio. <laughs> O, a to ciekawski Pankracy. O, i dumny wicherek. A, a to nasza mała elfka <laughs> Migotka. Ona też kiedyś będzie robić zabawki z innymi elfami. No, ale teraz chodzi do elfiego przedszkola. Drodzy uczniowie. Dobrze, dobrze, poczytajmy już o was. O, album ze zdjęciami naszego gościa. Ach, gwiazdorku. Znowu się rozmarzyłeś o locie na moich saniach. Już mówiłem ci, że nie mogę cię ze sobą zabrać. Daj, daj mi tę drugą księgę. Ech, ech. Drodzy uczniowie, podobno bardzo lubicie uczyć się nowych rzeczy. Chciałbym was pochwalić za to, że dużo pracujecie. Podobno czasami za dużo siedzicie na Facebooku. Czy to prawda? Wiem też, że bardzo smacznie gotujecie. O, to wasze zdjęcie. Znaczy to, że wasze prezenty są już gotowe. Niedługo wam je przywiozę. Gratuluję. Zobaczmy, co jeszcze tutaj mamy. O, a tutaj mam zdjęcie waszych prezentów. Już nie mogę się doczekać, jak je wam przywiozę.
O, a to co? Ktoś do mnie dzwoni? O? Y, halo? Halo? Ach, rozumiem. Brakuje magicznego pyłu, tak? No dobrze. Papa. Drodzy uczniowie, niestety nie mam jak przylecieć do was z prezentami, bo sanie bez magicznego pyłu nie będą latać. Ach, macie może jakiś pomysł, co teraz zrobić? Ech, chwileczkę, momencik. Ach, tak! Jak będziemy razem klaskać, to przywołamy futrzanego strażnika pyłu. Klaszczmy razem. Ha, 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 ha. Hurra! Udało się! Szop Bartłomiej nas uratował. Zostawił nam magiczny pył, dzięki któremu sanie polecą tam, gdzie chcemy. <laughs> Tak, tak, dziękuję ci, Bartłomieju. O, kochane elfy, spokojnie, spokojnie, nie martwcie się, coś na to poradzimy. <laughs> A, tak, tak, właśnie. A, zaraz to naprawimy. Sanie już działają dzięki magicznemu pyłowi. Zobaczmy jeszcze, gdzie mam lecieć z prezentami. Ach, to tutaj, prawda? Teraz to już na pewno trafię. Pogoda wreszcie wyśmienita. Ho, hej, hej, ruszajmy! Yeah! Pa, pa, moje elfy!
O, widzę, że mam towarzystwo. Ale prędkość! U, u, u. A, u, a, o, a cóż to? Cóż to za prezent? O, to ty, gwiazdorku. Ach, udało ci się jednak ze mną polecieć saniami. Ach, ty mały bohaterze. Ech, co za dzień. No dobrze. Pa, pa i wesołych świąt! Nie, co naprzód?
Remedy. Very merry I will be when you get me for Christmas.